Dom o Zielonych Progach wystąpił na scenie muzyczno-teatralnej Zygmunt. Zespół wymieniany jest z nazwami takich klasyków piosenki jak Wolna Grupa Bukowina czy Stare Dobre Małżeństwo. Grupa nazywa siebie ich następcami, choć o własnej, niepowtarzalnej muzycznej drodze.
Ich piosenki można usłyszeć na szlaku, w schroniskach czy przy ognisku. Niedawno zagrali też dla częstochowskiej publiczności na scenie muzyczno-teatralnej Zygmunt.
Może spotkam różę, której kolców brak, która straci swe imię i swój uśmiech szczerze da.
Świetna muzyka na takie jesienno-zimowe wieczory, bo to mnóstwo ciepła, dobrze się tego słucha, rozgrzewa. To taka muzyka, którą świetnie by się słuchało przy kominku.
Kominek zastąpiła muzyka i wspólne śpiewanie z publicznością.
Wiatrem i zdałem na siebie.
Dom o Zielonych Progach to zespół, który tworzy grupa dojrzałych muzyków, mających na koncie udział w licznych festiwalach i przeglądach muzycznych. Za nazwę zespołu przyjęli tytuł wiersza Kazimierza Węgrzyna.
Ten wiersz, można powiedzieć, wyraża harmonię człowieka, przyrody i Boga. I dla mnie zawsze ta idea właśnie tej harmonii, tych trzech wartości była ważna i wydaje mi się, że przez tą naszą muzykę właśnie takie te wartości reprezentujemy. Życzę, żeby to miejsce się dalej rozwijało. Sam polecę go moim przyjaciołom, którzy też grają, bo jest pięknie po prostu.
Już niedługo w sali Zygmunt kolejne wydarzenia muzyczne, edukacyjne i charytatywne.